Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z Uno Bruno, a są ze mną Lady Agadu i Tomek 90.
Jestem!
Jestem intro.
O intrze.
Indeed, wszystko się zgadza, także słuchajcie, zaczynamy kolejny odcineczek i Agnieszko, prosiłem się, żeby nie było Jary, więc będzie coś innego.
To myślisz, że?
Widzę, że nie ma jumpinów,
Wojtek. <laughs>
więc prawdopodobnie będzie to, nie wiem. <laughs>
<laughs> No, Wojtku, zablysłeś, wiesz?
Więc możesz startować, a my wam przypominamy zostawić łapek, komentarze, subskrypcji dla
<laughs> Ja pierdolę.
A to było Jara.
zasięgów. Wpadajcie na socialki, linki macie w opisie.
<laughs> G2!
I Agnieszko gdzie? Indeed. A, bogowie.
Indeed.
<laughs>
Ja chcę być kurą.
Oho, dziobakiem, a ja też.
Dziobakiem. Chcę mieć paszę.
Pasze.
Murpasza, murpasza. <laughs>
I uwaga, uwaga, uwaga.
Paszyn.
Następuje zwolnienie blokady.
Dziobak, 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 dziobak. Jak będzie się go klikać, to będę go miała?
O szlak.
<gasps> Jezus!
Atenę mam, odd number.
<laughs>
Ja mam Afrodytkę.
Mam dziobaka, mam murpasza.
Afrodita. No dobra, let's see.
Były jumpiny, czy nie?
Nie ma.
Jumpiny są.
<clears throat>
Nie ma?
Nie,
Nie ma jumpinów.
To są, czy nie ma?
jumpinów nie ma, ale można kraść.
<laughs> To się dowiedziałam.
Nie, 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 nie.
Aha. A co tu się robi?
Masz jeszcze ten obrót?
Nie mam obrotu.
<laughs> A ja kiedy?
Plus 4.
Zaraz będziesz miała plus 8.
O nie!
Albo ja będę mieć plus 4, Tomeczku. Uf.
Ty nie masz.
O Boże, działa. Siódemka działa.
Wiesz co?
<laughs> O nie, Tomek!
Tam czuro.
To
Cyk.
No co?
wiesz co?
Tam akurat są dobre karty. Co czy chcesz?
No, gdzie ty widzisz dobry?
A, ty się ślepa.
A ja muszę wam coś powiedzieć.
Co tam?
No.
Mam orzeszki na braina.
<gasps>
To dobrze.
<laughs> Ale chłopie, żeś się trąbił, bombił.
Idę you. No halo.
Tam są same siódemki.
Co ty gadasz?
Jop.
Jep.
Tam są 3 siódemki chyba.
<laughs> No nie gadaj tak.
Albo dwie? Chyba dwie. No w bota, no w kogo?
No. No chyba...
No wagę myślałem.
A.
Ta! Ja się normalnie.
No mi karty zajumała.
No tak, i to nie...
Aga, za głośno umierasz.
Co? A, bo Wojtek!
<laughs>
Serio? Wiesz co? Nie zaklikamy. Co ty do mnie gadasz? Co za głośno? Dlaczego nie mam? To jest no...
I don't know.
O nie, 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 nie.
No widzisz, mogłem dać te plus 4, nie zrobiłoby ci różnicy.
Kujwa.
No come on.
Come on, sowa.
Come on, sowa.
<laughs> Come on,
Kiełbasa.
Seba.
sowa. Tu, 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 tu,
Oho.
A!
tu.
Afrodyta powstała.
Się rozkroczyłem.
Tylko pamiętaj, że ty teraz, u ciebie to chyba działa, że musisz kartami akcji, czyli zmiany koloru i tak dalej.
No.
<laughs> Aga.
Ja piejdoję, nie.
Why?
I
Why, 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 why?
Why? Tell me why.
Do this to me? O, nie przestraszyłam się.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Ej, to będzie nowa piosenka do sisiora. <laughs> Będzie chodziła.
Tak.
Nowa piosenka do sisiora.
O Jezu, do teksańskiej.
Mhm.
Si, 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 si.
Si, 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 si. No come on, stop blocking me.
No bo cię usadza.
Mate?
<laughs> Mate.
Mate?
O, kura się otwarła.
Trzeba blokować.
Oho. Co?
Dobra, zróbmy tak.
<laughs>
Pójdzie wagę chyba.
No halo. Nic nie pójdzie.
Bo on chyba też ma +2.
Co on robi?
No Tomek.
Chyba ja tu już...
I dałem mu insekta.
Tak myślałem. Czyli ja plus 6?
A.
Bym tu puściła trasy świerszcze, ale...
Tik, tik, tik. No możesz dać, no.
<laughs> No nagrywasz, przecież to normalne.
Dzięki. Ja wiem, I know, I know.
To możesz się jej zrewanżować.
<laughs> Aha.
Jeszcze gdybym miał czym, Tomeczku.
<laughs>
To by było dobrze.
Milo, milo.
No, Tomek.
No dobra, zróbmy tak.
Oho, Tomek ma... Uno, no, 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 no.
Sprawdzę go.
Dasz mi wygrać?
To jesteś chamica.
Oho.
No. Ściągnął łańcuchy.
<laughs>
Tak. A co?
Oho, i co teraz? Wygrałeś?
Nie wiem, bo się zwiesiło.
No, wygrał, widzisz, no ja tak by wygrał, teoretycznie.
No, miał kartę akcji.
Jednak lubię tą Afrodytę.
<laughs> Ej, szybkie to było.
Jakby była niebieska, to bym sobie odwrócił tę kartę, a tak to dupa.
<laughs> No dupa, dupa.
Ale pół 269.
U, 2, 6, 9.
Nice.
No, przypadek?
Ale one more
Nie
Nie
time.
sądzę.
sądzę.
<laughs> O Boże, nie.
Są Aga nasze cyfry.
Posłuchaj.
No ja jestem szóstka, to dziewiątka.
<laughs> Tak?
Mhm.
Nie.
Dobra, poproszę kurczaka.
A jak za kurczaka?
Ale bym zjadł takiego kurczaka z rożna z frytkami.
Ej, będę go klikać.
Ja nie.
Kliku, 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 kliku.
Też klikam. No come on, to samo dostałem.
<laughs>
Ty też No ej, to samo
Kliku, kliku.
Nie, nie, ja jestem Ateną teraz, a nie Afrodytą.
żeśmy podostawali. A faktycznie to nas tylko wymieniło.
<laughs> Ale ja klikałam.
Ale scam.
<laughs> Scam.
No.
Nie, nie, nie. O kurwa.
O, idzie do Agi.
Teraz to jest scam.
No zaraz będzie.
<laughs>
O, już myślałem.
<laughs> Nie, no co ty, nie mam.
Uff.
Wuf, wuf.
Dobra. 8,
8, 9, 7.
One.
6, 5, 4,
No
<laughs>
3, 2, 1.
wydupiaj, chami, co ty masz dwa? Halo. Bez przesady.
No i Houston, mamy problem, muszę zmienić kolor.
Aha.
No, daj na mądre.
Nie wiem, dałem na ten, który potrzebuje teoretycznie.
<laughs> Mhm.
No, Herakles, masz szczęście.
Herakles, no.
Helakes.
<laughs>
No daj to +2, daj no.
Masz ty chamiu, ty.
Uuu.
Łapaj to chamico.
Uuu, dobrze.
Zera.
Zero mu spalił. Dobra, zemścij się na nim jeszcze bardziej, jak masz kartę.
<laughs> My, nie mam.
Do it!
Nie mam.
No to jak?
Nie ma.
No nie mam.
No to lipa.
No Dua Lipa. Light my fire.
Light my fire.
O, plus czwórki się pozbył.
Jak on tutaj to robi teraz? Excuse me?
Jest mas?
O.
<laughs> Jakie westchnięcie. Teraz chyba Wojtek wygra. Bo ma mało
Mówisz?
<laughs> A to nie takie hop.
kart. No you never know.
You never know in this game. Yes, indeed.
Mm. Oho, otworzył się.
No.
Na świat.
Ja zawsze jestem otwarty na świat.
<laughs> Oho.
Czyli co to daje? Action card, ok.
Mhm. Jezu, gada.
Ej, kurde, łbie zakuty.
<laughs> O, zakuty łeb.
Trzeba pamiętać, że on może cały kolor wyrzucić z siebie, nie?
No.
Mhm.
Następna rozłożona.
Oj, hej ty. O, dziobak. Co mi po tym dziobaku?
Aha, już widzę, jak Wojtek klika, żeby dać mi +2, a nie.
A, jednak nie.
<clears throat> Nie mogę.
Jezu, jak się wszyscy otwierają.
No co?
Co za impreza tej.
Mówisz, Agnieszko? Trzeba.
Impreza taka, że hej.
Ej!
Hej, hej, sokoły.
<laughs>
Omijajcie góry,
No
Góry, lasy,
lasy, pola
ha!
pola, doły, dzwoń.
do.
Masz szczęście, Herakles.
O
Myślałam, że
Dzwoń,
jest.
mi zaraz
dzwoń,
Ale dobrze, wywal mi to.
dowali.
No, ale mogłeś inną kartę mi wywalić.
dzwoneczku.
Aha. Mm. Nie wiem.
No, ale żeś mi wybrała kartę.
O, dała kolor po prostu i cię czyści.
A ja teraz niestety <clears throat> nie mogę zagrać inną, Tomku, więc jest mi niezmiernie przykro z tego powodu.
<laughs> Oho.
Masz +2?
Gorzej, zabiorę ci karty.
Masz +2. Ja taki szaj.
<gasps> Nie!
I będziesz musiał ciągnąć.
<laughs>
<laughs>
Aha. <laughs>
Nie ma tak, nie wiem.
Było nie.
Wojtek, mógłbym przestać ciągnąć? Dziękuję.
No ale co ja ci?
<laughs> O nie, on może mieć +4.
It's not my fault, dude.
On zawsze, a jednak nie. Okej, okej, okej.
Co zrobi Agnieszka? Masz +2?
Nie.
Szkoda.
Szkoda.
A, ty masz insekta jeszcze, Aga.
No mam.
Ale ja mam +2.
<laughs> Aha.
Tak, teraz ja nie mam.
Jeszcze, co mocy sobie używasz ty?
A co ty tam możesz?
No on teraz pozbywa się jednej karty.
Tak.
Co ty mówisz?
I jedną wyrzucam.
O kurwa.
Żebym pociągnął. Ode mnie weź.
No to patrz, kradniuję ci. No i masz.
No zaraz tego kuźwa lwią piczę u ziemię.
<laughs>
<laughs> Co ty gadasz, Tomek?
No to, no ma ten awatar piczy. Znaczy Boże, nie piczy, tylko awatar lwa.
<laughs> Oh.
To będzie problem tutaj teraz.
You're welcome. Yes, yes, yes.
Cyk.
Taki problem to nie problem. Cicha miu.
Oh, so aggressive.
No to i tak dwie wyrzuci, więc...
Ale dwie pociągnie.
So aggressive.
No i co? No, chowaj młot.
No.
<laughs>
No, brawo Tomku, brawo.
Oh my god. Wytyfy.
Dobra, trzeba...
Aha! Ej, pozbyła się insekta, mam insekta, czy to jest normalnie?
<laughs> Dobra, trzeba tu zmienić lokal.
O, dobra, poszedł, sayonara.
<laughs>
<gasps> Aha, no dobrze. Mogę się ewentualnie...
No bo on nie może wygrać, no.
No sobie jeszcze raz bym przytasował.
Nie ma tam już zera chyba.
<laughs> Aha.
Dobra, daję akcji, bo się pozbędę.
O nie, on dowali mi chyba.
Aha, to była karta akcji.
Ma?
Ale ty nie jesteś Ateną.
A nie.
Znaczy Afrodytą.
Ja jestem Ateną. A co ona...
Ty ody wrzucasz.
Aha! Co robię?
Co to się odpiejdaja?
Ody wrzucasz.
To znaczy ody do radości.
Wody?
No, parzyste.
A parzyste. A, Aga, parzyste.
A to... A, paziste i nieparzyste, ty.
Parzyste są ten? Odd number? Nie, nie parzyste.
Wojtek, dałem teraz parzyste.
<laughs>
No, nie parzyste.
Gówno, żebym pociągnął jeszcze, no to super.
Wydupiaj, chamiko.
Hamiko.
To chamika.
Ale Aga, masz tam 0.
To jest chamica.
Aga, walnij zerem. Albo siódemką.
Nie. Kradniuję mu. Chamica.
Ty, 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 ty. Oho.
Nie bierz, nie zabieraj mi. O.
Ona ma zmianę koloru albo plus 4. Dzięki.
Proszę. No co mogę
<laughs>
Chowaj tą łapę.
teraz zrobić? No tak, zrobimy. Cyk.
Posłuchaj. Takie masz problemy?
Słuchaj, jej, jej. No come on, jeszcze mi kurna kolor zmienił, no.
Aha. <laughs> A chciał czerwony?
Nie mam zielonego.
<laughs> A, aha.
<laughs> Oho, zaczyna się <laughs> szczęście.
Ile ty ciągniesz?
O, dobrze.
No kurwa! Chowaj tą łapę, blondi.
<laughs> A to jest ruda. Czy nie cuda?
No, była w ciemności.
Dobra, zróbmy tak.
<laughs> Słucham! Ty mi tu kradniujesz?
Nie, dałem ci kartę.
Ale taką?
Taką.
<gasps> O kurwa.
O, dobra, nie ma zielonych. Trzeba pamiętać.
Ja mam zielone. Zmieńcie kolor.
Problem?
Problem.
O nie. O, dobrze.
Ja pidoję. Pom, pom. Pom, pom.
Para, pa, pa, pam.
I'm loving it.
Oho.
No to tylko blokuje. Czemu taką fajną kartę mi wzięło?
No wyrzucasz kartę i blokujesz.
No jak?
Ale nie ja se wybrałem, to samo mi wybrało.
No samo.
No to nie chcę. Fajne karty mi wydupia, a insekta zostawił.
Ui.
Głupia ta Atena.
A dam tu.
Trzeba było mnie dać, może by mi tą jedną kartę dupną wydupił.
<laughs> Głupie, głupie.
No i kurde.
<laughs> Co? No co ty robisz?
No ze mną. Mam mniej.
Okej. I tak będziesz musiał ciągnąć.
Aha.
Ale może tylko raz.
Uwaga, raz.
Miałeś 9 kart.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10,
<laughs> Tomku, sam chciałeś. Przypominam ci tylko.
12, 13, 14.
<laughs>
Noż kurwa!
Przypominam ci tylko, że sam chciałeś te karty.
Ej, popłaczę się, kurwa.
Zaraz to komuś wydupię tę kartę.
17 kart, kurwa.
Kurwa, ani zera, ani siódemki.
<laughs> Ani B, ani my,
Jak to się tego pozbyć?
Ani kukuryku.
ani kukuriku, ri pi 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 pi, ri pi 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 pi, ri. <clears throat> I hate it. Take it, take it.
Take it, take it.
Yes, yes, yes. <gasps> Oh my god. Nie wiem, że Tomek dostanie tyle kart. Przepraszam, miałam nie chrumkać, ale nie mogę się powstrzymać. Oh. Czemu zamil? A oni.
<laughs> Tomek.
<laughs>
Złączyły mi się karty. Gówno widzę.
Oh.
I'm so sorry.
I'm so sorry, dude.
Kuźwa, gdzie są niebieskie? To jest gówniana niebieska.
<laughs> Ja pidoję.
Możesz jeszcze zablokować ewentualnie.
Mam jakiś post? Mogę, dobra, ale pierwszy się niebieskiej pozbędę.
O Boże, nie mogę. <laughs>
Kuźwa, się ciągnę przez tego insekta.
No tak, ja tak samo. A tamten ma aż dwa?
Ale to
No
Ale ciągnie tylko raz.
one się nie stakują.
nie. Ale jak się pozbędzie jednego, to i tak ma drugiego.
Tak, tak.
No tak.
No tak, tak.
Przepidojone.
No ale tak tylko raz ciągnie.
Oho! Aha, aha.
Aga już nie ma niebieskich kart.
Co ty gadasz? <laughs> Nie mi, nie mi, nie mi, nie mi, nie mi, nie mi.
<laughs> O nie, ja dostanę plus 8.
Prawda?
Skąd wiesz?
No ja... O nie.
Tomek bierze wszystko.
Nie, ja dobijam do 30. Do 30.
<laughs> On bierze wszystko.
To prawie swój wiek już osiągasz.
O, patrzcie. Patrzcie na to.
O jas.
O, pięknie. Jak ci się podoba moja talia?
<laughs>
Ładna.
Talia osy mam, kuźwa.
Oh mein Gott.
O.
Halo? You masz problemy?
No i co, i wygrywa? A nie.
No nie, jeszcze nie.
Chciałby, dawaj to z samicą.
<gasps> Dawaj to samicą. <laughs>
No, była karta akcji i co?
Nie ma?
A stój potem jeszcze!
So aggressive, so aggressive.
Ale się Tomek żeś teraz
O kukła.
zrobił.
Czerwone, niebieskie!
<laughs> O.
Nieprawda, kłamiesz z kolorami.
<laughs> Czerwona, niebieska. Nie wytrymie.
No pa, będzie mnie blokował.
O kurwa.
To.
<clears throat> Ale urwał.
Ale urwał.
Aga, nie masz zera?
<laughs> Nie. Nie mam. A ty co tam masz?
Co to jest? Zielone? Ja mam blokadę.
No tak. Na to wygląda. Ton, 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 ton.
Przestań nam się rozkładać, no. Już.
<laughs> Ton, ton, ton.
No.
Jak tu się dzieje tej?
Masz czym przywalić Wojtusialkę?
Ton. <laughs> Co ty tak? Nie, nie mam.
Ale to jesteś niemiły bardzo.
<laughs>
Masz 3 karty!
No to co? Ty masz 25, no i?
Jakby Aga miała, to bym Agę cisnął. Czerwone, niebieskie miał. O właśnie, dobra. Ale czekaj, żółtą mógł sobie dociągnąć.
Hehehe. O.
O nie, samica, blokuje Agę.
Samica. <laughs> O nie, samica.
Czekaj, jakiej może karty nie?
To jak jest, jak w tym oknie.
A dajmy tam.
Jak, co? Te, ogólnie... Wiecie co ten? Co się wydarzyło? To mi się przypomniało, jak te TikToki były, coś tam. O nie, people. <laughs> Było taka, co
Ja ci
Oh no.
ty mi?
pipola zrobię.
People.
No, oh no, people. <laughs> Pom, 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 pom,
Dobra, zróbmy tak.
No dlaczego?
pom, pom.
A co, nie musz?
No nie mam.
A nie mówiłeś, no zmieniłeś na żółty.
Nie mus?
Ale ja i tak pociągnę z 2, 3 max.
Mhm, no.
Mhm. Dobra, dajesz.
Zobaczymy twój
O, nawet
Raz.
umiar, no.
jedną.
<gasps> O kurwa.
Ale jak prawidłowo żeś pociągnął.
<laughs> No nie?
Ale urwał, ale urwał. Nie myla.
Przynajmniej ciągnięcie mu wyszło.
<laughs> No tak.
<laughs>
Mm. Jeszcze dowaliłeś?
Tak.
O ty chamico.
O ty chamiu.
No, do przewidzenia to było.
<laughs> Ja coś czuję, że chyba to ten odcinek, jak będzie trwał godzinę, to nagramy jednego. Góra dwa.
Pewnie tak.
<laughs> No naprawdę, jak Wojtek miał godzinę.
Ale żeś się wkopał, Tomeczku.
<laughs> Jest kurwa hit.
Nie, mi pasuje.
Na, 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 na.
Oho.
Pym, py, py, ry, py, pym. I co zrobi samica druga?
<laughs> Druga.
Przecież jest zblokowana.
<laughs>
A ona jest pierwsza.
No masz, no i masz.
Ty piczulo. Jeszcze mi plus 4 wzięło.
<laughs> Miałeś już 4?
Chowaj młot. No, plus 4 minus 2.
No, no, no.
A dobra, zabawmy się.
O.
O kurwa.
I teraz Aga sobie tam.
Ty jesteś normalny? Przecież tu nic nie widać.
O, ty lubisz 24 karty.
A ty jeszcze nie miałeś jaka właśnie tych kart, więc potrzymaj trochę.
Nie chcę.
Ale musisz.
Nie. Ja pierdolę, tu nic nie widać.
Teraz jest mniej, było więcej.
No ile mniej o 3 karty.
<laughs> No tak.
Burn, baby, burn.
Ile kartów. Szkoda, że nie ma jumpingów. Piosenk.
Ty.
Pam, pam, pararara, pa, para, pa, pa, pararara, pa. Oho. Proszę. I hate it. Myślę, takie masz?
No stary, rzuć dobry kolor.
Trzeba to rozegrać jakoś szybko. Tylko jak? Nie da się.
No nie.
Żółty.
<laughs>
Jaki czerwony?
<laughs>
Oh my god.
Co, nie masz? <laughs>
Jak można mieć tyle kart i mieć takie beznadziejne?
Ty też nie masz niebieskich.
To.
Ty.
Nie, ona nie ma zielonych.
A, zielonych, no.
Masz problemy.
Nie. Tylko mówię.
<laughs> Nie, nie.
Ile jak można mieć tyle kart i mieć zielonego?
Posłuchaj.
No posłuchaj.
A właśnie, że mam zielony.
No to pokaż.
No jak? Nie mogę teraz. Dobra, proszę.
A, no to ja nie wiem.
Masz problem? Proszę, proszę.
O, patrz, jednak ma.
A.
Ej, no. A bo jej postać nie rzuca kolora.
No to już nie pamiętasz swoich kart?
A nie, kolorami.
O, no to ona niebieskich nie miała.
<laughs> Rozkminy.
Ja już nie wiem.
A nie zielonych.
Wypieprzaj z tym rot, kuźwa!
<laughs>
Jeszcze plus 4.
O, ja pitoję.
A w gardło to wsadź, kuźwa.
<laughs>
<laughs> Oh my god. Never ending story. O, pozbył się tej czwóreczki.
Na, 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 na.
No dobrze, bo poszło we mnie.
Never ending story. Dawaj, <clears throat> a mi co?
<laughs> Coś ci odda pewnie.
<laughs> Pewnie ją.
Tak, naciągnie więcej i odda.
<laughs> O kurwa. To ci to jest chory. Ja pidoję. Kinda crazy.
Ale on jak odpali swoją zdolność, to tam się pozbędzie trochę kart.
No.
No niech się pozbywa z tej talii rozpaczy.
<laughs> Stali rozpaczy.
<laughs>
Jeszcze mu daję kolejkę.
Niech się tam...
Dobra, insekt. Fobaj.
Tiruriru.
Też się insekta pozbyłem.
Oho.
Teraz damy Agnieszce kartę.
Aha.
Cool, cool.
Noż.
O, come. Oho, patrzcie teraz.
Oh my god.
No. <laughs> Wszystkich czerwonych się pozbył.
No dobrze wziąłem. Tak, dobrze, dobrze wzięłeś, no.
On ma mniej niż ja.
<clears throat> No ma.
A ja ciągle muszę ciągnąć, super. Ja zabiście.
Teraz insekt wleci.
Każdy robi to, co lubi, no.
<laughs> Boom!
<laughs>
Headshot.
Ale szkoda, że się takiej ilości kart pozbył, bo jakby ktoś z nas wygrał, to by kurczę sporo expa dostał. Za
Oho.
O, insekt.
tyle kart.
Pam, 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 pam.
Siedzisz.
Siedzisz. A ja ciągnę jedną kartę.
Pam, pam, pam. Oho.
Ładnie. I ja sobie... No nie, no dobra, muszę od bota.
One way to get, one way to
Nie no, mogłeś też ode mnie.
Nie.
get, one way to get to the blue. No i co teraz? Muła?
Banderas.
Ode mnie.
On i tak zaraz coś zrobi.
On stoi póki co.
You. A nie może teraz?
Nie.
O nie! I on teraz mi... No teraz może.
Dobra,
To
To zrobię coś.
nieparzyste.
A nie.
teraz może.
A. Nieparzyste. <laughs> Tylko parzyste. Nieparzyste. <laughs>
Że będzie go blokował.
Trzeba go blokować, że nie wygrał. La, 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 la. La, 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 la.
A, też się pozbyła.
<clears throat> Teraz ty?
Dobra, teraz nieparzyste.
<laughs> Nieparzyste. <laughs> Nieparzyste.
I co? I siedzisz!
<gasps> Pewnie, o, gdyby był normalny, to już by się wkurzył.
<laughs> Biedny bot.
Dobra, niech zostaną zielone.
Oho. A why?
Bo mam nieparzystą.
Oho, czyżby? O, so close.
Uno, so close.
No to nieparzysta.
<laughs> To znowu nieparzysta. <laughs>
No i kusi mnie tą samicę.
No dawaj, dawaj.
Ją?
No.
<laughs> Tak, przedłużajmy. <laughs> Jest, jest, jest.
Kurde, najlepiej to bym wolał mieć żółte. A nieparzyste.
<laughs> W następnym rozdaniu też chcę.
To.
Kurde, pozbyłem się.
No żebyś mnie postawiał.
Come on.
Tak, dawać mi jeszcze kart.
Oho. <laughs> Tak myślałem.
Bije chamico.
O shit, no I need...
Wiedziałam, on miał siódemkę.
O, nice.
Dzięki, to nie było nice.
Dla mnie nice. I...
Oho.
A! Zróbmy tak.
Ja pidoję. Zeszliśmy z kart.
O, w ogóle proszę napisać w komentarzach liczbę kart, jaką mam tutaj, taką ładną.
Uuu.
Wygra?
To?
69.
Masz. <laughs> No, zgadłeś.
Serio?
No, 6,9.
Co ty gadasz? Maś, kładź. Pozbądź się jednej.
No jak? Jak odwróciłaś kolejkę?
A ja to widzę w tą do... Jezus, ja się w ciebie odwracam.
<laughs>
Halo.
Może się obróciła.
No, wrócila, no. Nie wiem czemu.
Aha.
Pam, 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 pam.
Insekt fa pa pa.
No come on.
Pam, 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 pam. Pam, pam, pam.
Wy cały czas siecie.
Pam. O. Pam, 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 pam.
Hej ho, hej ho, do szkoły byś nie szła.
Jest, mam nieparzystą.
Oho. <clears throat> Pam, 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 pam.
W sumie on mi bardziej może zaszkodzić, a Aga sama się udupi.
Pam, pam, pam. Pam, pam, pam.
<laughs> Aga sama się udupi.
Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. No i musi ciągnąć, kurwa. To ja?
Yep.
Tak.
Tak. O, o.
Oh, come on.
O. Comment ça va? Pam, pam, pam. Tom, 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 tom.
Ciężkie takie.
No nic, muszę tak zrobić.
Teraz on? A nie, on stał.
Czemu tak?
Tom, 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 tom.
Bo ty nie masz insekta, a on ma.
<laughs>
A, taki cwaniaczek.
Pff, nie wierzę. Tom, tom, tom.
No halo, tą kartę.
Tom, tom, tom. Co to jest? Jakaś...
Wyrzucasz dwie randomowe karty. Znaczy, wybierasz karty, które chcesz wyrzucić.
Serio?
No.
Aha, to ja nie wiedziała.
To już wiedziała.
Ej. <laughs> No i
O.
Dobra, zrobimy tak.
pam, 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 pam. No i hal. Musi ciągnąć.
Musi ty.
No, no, no.
Yes, indeed.
Ni, ni, ni.
Aha, aha.
Aha. Aha, aha. Ej, a wy widzicie...
Ale dobrze, bo przynajmniej nie ma już tych kurde 26.
<gasps>
O! Ale
Ej.
Ej,
nas zrobił.
ale puknął tej.
<laughs>
No, puchno, że aż dziury poleciały.
Dwa razy. Ej, dwa razy wygrał bot? Nie, kto wygrał za pierwszym razem?
Ale nas zrobił.
Ja.
Tomek chyba.
A.
Miałem 6-9.
No cóż, także moi drodzy, my wam za dzisiejszy odcinek dziękujemy. Słyszymy się w kolejnych. Była ze mną Agnieszka i Tomek.
Byłam.
Byłem.
Także dziękuję wam za oglądanie. No i niestety dzisiaj bot nas porobił. Dawno tego nie zrobił w sumie. Także co, trzymajcie się, cześć i pa
Pa, pa.
Pa, pa.
pa!